Cześć, siemanko, z tej strony Ninja Gracz i dzisiaj będziemy testować najnowszego brawlera Tika. Jak widzicie, mam go już odblokowanego. No to bierzemy go. Sorry, mam problem z netem. Eee, długo, długo, długo. Mam problemy z netem, więc przepraszam, że tak długo. Weźcie sobie, dajcie szybciej to. Na dw- dwa razy. Jest tik. osiem, osiem na osiem zadymiarzy cele i pucharów. Dobra. Mm, gramy tikiem. Ale Brawl, sorry, ale Brawl Stars mi się tak zacina. Jak widzieliście ten nowy sklep, on jest epicki. Tamten może był lepszy. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, który sklep jest lepszy, tamten czy ten. Mnie się oczywiście podobały te skiny, które zniknęły, jak widzę. Hmm. Dobra, gramy. Jakby co, dopiero się nim uczę grać, więc... Chociaż u kolegi już grałem. Yy, to jedziemy. Jak słyszycie, on tak dziwnie gada. Nie za bardzo umie nim grać. O, szedł, ja dam! Ale źle się... Nie umiem nim grać sto procent. Halo! Yy, to tyle na ten odcinek. Brawl Stars mi się coś zacina, więc cześć!